Dzisiaj użyję kolorowych karteczek, aby nauczyć dzieci dobrych nawyków. Halo, pobudka, pobudka, pobudka. O, spójrzcie na to! Chodźmy.
Wow.
Chodźmy. Dasza, Alex, Stefi, chodźmy za ścieżką.
Uuu, co tam jest?
Sprawdźmy.
Wow.
Wow. Co mamy z tym zrobić?
Oho, patrzcie!
Podążajmy ścieżkami.
Uuu. O, mam pomysł. Zróbmy fajny design. Wygląda super. Wygląda cool.
O?
Podoba ci się nowy wygląd auta?
Bardzo mi się podoba. Dziękuję, Stefi.
Proszę bardzo.
Pa, pa!
Pa, pa.
Muszę to umyć. Wszystko czyste.
O nie, naprawmy to. Zrobione.
Chcę pooglądać telewizję. Zakaz telewizji? Zabawne. Super.
Iwan, wystarczy telewizji na dzisiaj. Ta, jasne. Odsuń się, proszę. Aha. <laughs> Hej, no nie. Przerwa od telewizji, Iwan. Nie, mam lepszy pomysł. Hej, chodź tutaj. Hmm, ja nie jestem duchem, Stefi, a ty?
Nie, Iwan, nie jestem duchem.
Więc wejdźmy tam. O. A? Co to jest? Co tu się stało?
Niespodzianka!
Niespodzianka! A. Dzięki, tato, za ten kreatywny dzień. Nie ma za co!